W miniony czwartek obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Przewodnika. Z tej okazji w Bibliotece Powiatowej Przystań z Kulturą odbyło się wyjątkowe wydarzenie, które rozpoczęła minuta ciszy poświęcona Janowi Kochanowskiemu. Spotkanie cieszyło się sporym zainteresowaniem.
Zawsze nas cieszą ludzie, którzy przychodzą, chcą z nami się spotkać. Jest to nasze święto, święto przewodników, gdzie możemy spotkać się we własnym gronie i z gronie naszych sympatyków, przyjaciół, gości. Zapraszamy zawsze wszystkich. Bardzo nas cieszy to, że tyle ludzi przychodzi. To pokazuje, że jednak jesteśmy potrzebni w tym mieście, że ludzie cenią naszą pracę, naszą wiedzę, to co dla miasta robimy.
Wystarczy wspomnieć chociażby o promocji miasta, która jest niewątpliwie jedną z funkcji Zachodniomazurskiego Stowarzyszenia Przewodników. Warto w tym miejscu dodać, że przewodnicy w ciągu jednego roku oprowadzili pięćdziesiąt tysięcy osób.
Jest nas trzydzieści parę osób, więc każdy te około dwóch tysięcy, pół tysiąca osób oprowadził. To jest, licząc średnio, około dwudziestu do trzydziestu autokarów, grup, które tutaj przyjechały, którym pokazaliśmy. Są to, myślę, że jest to jedna najlepsza inwestycja w promocję, bo pięćdziesiąt tysięcy ludzi pojechało do swoich domów i powiedziało, że tutaj jest fajnie, że tutaj jest po co przyjechać, że tu jest historia, tu jest woda, tu jest kultura, tu jest mnogość opowieści.
Wspomniane opowieści, ciekawostki przekazywane w interesujący sposób sprawiają, że goście z różnych zakątków Polski czy też z zagranicy powracają na te tereny lub zachęcają swoich bliskich, znajomych do odwiedzenia Ostródy i okolic. Stowarzyszenia i jego sukcesów nie byłoby, gdyby nie ludzie, którzy na samym początku wsparli tę jakże istotną dla społeczeństwa grupę, a w dniu jej święta również o niej nie zapomnieli.
Bardzo nas cieszyło, że dotarł pan senator, człowiek, który uwierzył nam ponad piętnaście lat temu, który stwierdził, że skoro powstaje nowa organizacja, stowarzyszenie przewodników, ludzi, którzy chcą promować region, to powiedział nam, przyjdźcie do urzędu, bo rzeczywiście to był dla nas też taki ciężki czas, szukaliśmy miejsca, jeszcze nie było wtedy tego tutaj ośrodka, szukaliśmy, gdzie możemy robić spotkania. Wynajmowaliśmy salę, to się wiązało z kosztami, nie wszyscy chcieli wynająć salę, a wtedy wójt gminy powiedział, po południu sala sesyjna przecież jest pusta, to możecie tam przychodzić. Myśmy raz w miesiącu czy dwa razy w miesiącu korzystali, później powstał C U P, tu się po jakimś czasie przenieśliśmy, ale zawsze pamiętamy o tym, że gmina była tą pierwszą, z tym pierwszym samorządem, który do nas wyciągnął rękę.
I pomyśleć, że właśnie od takiego gestu zaczęła się działalność stowarzyszenia. Dziś, choć mamy dostęp do wielu wirtualnych przewodników, to żaden z nich nie zastąpi naturalnego.
Ja myślę, że właśnie im więcej jest życia wirtualnego, tym więcej ludzi chce korzystać z tego naturalnego przewodnika.
My po prostu dajemy odczucie, dajemy fascynację, dajemy możliwość porozmawiania. Wirtualny przewodnik jest potrzebny, bo nie wszyscy chcą korzystać, nie mają czasu, albo też czasami jest do, do, dostępność ograniczona, bo właściwie w sezonie to czasami ciężko w jakimś dniu znaleźć przewodnika, bo na przykład przyjeżdża kilkanaście grup do Ostródy i wtedy jest ten problem. Ale na przykład ludzie oczywiście wysłuchają tej informacji z przewodnika, z tak zwanego audioguide'ów, ale tam się nie, nie dowiedzą takich ciekawostek życia codziennego, czy nie porozmawiają, a jednak ten kontakt nas kilku godzin, bo to przynajmniej są cztery godziny, a czasami to kilka dni, albo cały dzień przynajmniej, to ludzie nawiązują ten kontakt i mogą dopytać. To jest ten komfort właśnie porozmawiania z człowiekiem.
Zachęcamy więc, jeśli tylko mają Państwo chęć dowiedzieć się rozmaitych ciekawostek na temat miasta i okolic, do skorzystania z usług przewodników.